Trzeci dzień nowenny, ochrzczeni ogniem za wstawiennictwem świętego Jana Chrzciciela. Rozważanie papieża świętego Jana Pawła II. Być uczniem Chrystusa to zadanie trudne i wymagające, jak przypomina sam Chrystus. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Zaprzeć się samego siebie i wziąć krzyż znaczy odrzucić własną pychę, zaufać całkowicie Bogu i tak jak Chrystus oddać się bez reszty Bogu i braciom. Do nauczania Jezusa nawiązuje święty Paweł, kiedy w liście do chrześcijan Rzymu zachęca ich, aby nie brali wzoru z tego świata, ale złożyli całe swoje życie jako ofiarę żywą, świętą i Bogu przyjemną. Droga naśladowania Chrystusa jest często naznaczona niezrozumieniem i cierpieniem. Niech nikt się nie łudzi. Dziś tak samo jak wczoraj być chrześcijaninem znaczy iść pod prąd mentalności tego świata, nie szukając zaspokojenia własnych potrzeb ani ludzkiego uznania, ale wyłącznie woli Bożej i prawdziwego dobra bliźnich. Świetlanym przykładem takiej radykalnej wierności Chrystusowi jest męczeństwo świętego Jana Chrzciciela. Zwiastun Chrystusa konsekwentnie szedł wybraną drogą, składając pełne świadectwo o Baranku Bożym, któremu przygotował drogę. Zapłacił śmiercią za to umiłowanie prawdy i odrzucenie wszelkich kompromisów. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ojcze, pełen miłosierdzia i dobroci, my Twoje dzieci, wołamy do Ciebie i wysławiamy cuda, których dokonałeś w życiu świętego Jana Chrzciciela, największego między narodzonymi z niewiasty. On jeszcze w łonie matki rozradował się z przybycia Zbawiciela, a jego narodzenie wielu napełniło radością. Jako jedyny z proroków wskazał baranka, który gładzi grzechy świata. Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi wrocławskiemu daru radości w Duchu Świętym i skieruj dusze wszystkich wiernych tej archidiecezji na drogę zbawienia i pokoju. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Jezu Chryste, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, na nowo dziś wyznajemy, że jesteś naszym Panem i Zbawicielem. Potrzeba, abyś Ty, Jezu, wzrastał, a my, Twoi uczniowie, byśmy się umniejszali. Wraz z Twoim świętym poprzednikiem chcemy wskazywać na Ciebie tam, gdzie nas posyłasz. Ochrzcij nas w tych dniach Duchem Świętym i ogniem, abyśmy przygotowali dla Ciebie drogi, po których będziesz mógł przyjść, by zabrać nas do siebie. Jezu, jesteś moim Panem i Zbawicielem. Jezu, jesteś moim Panem i Zbawicielem. Jezu, jesteś moim Panem i Zbawicielem. Duchu Święty, Panie i Ożywicielu ludzkich serc, przyjdź i pochłoń swoim ogniem miłości tych wszystkich, którzy zagubili się na ścieżkach swojego życia. Rozpal te martwe serca, do których jesteśmy posłani, aby ożyli w łasce Chrztu Świętego, którego kiedyś otrzymali. Niech wyznają razem z nami, że poza Jezusem nie ma zbawienia, ocalenia i prawdziwej radości. Stąp, Duchu Święty, żywy płomieniu miłości na cały Wrocław i archidiecezję wrocławską. Stąp i odnów oblicze tej ziemi. Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji, Matko Kościoła, bądź z nami w tym czasie, kiedy serca nasze rozpalone miłością chcą wyjść na poszukiwanie zagubionych owieczek. Czyń to z nami, Maryjo, czyń to za nas, bo jesteśmy wciąż słabi i niezdolni do ewangelizacji. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, nasz patronie, Ty wiesz, co masz robić w tych dniach na wrocławskiej ziemi. Twoja skromność i prostota przemawiają bardziej niż Twoje słowa. Wyproś nam łaskę pokory, byśmy nigdy nie przesłaniali sobą Jezusa, naszego Mistrza i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami.